Nowy meczet dla turystów przybywających od strony właśnie Mimonu, czyli przystani. Obowiązkowy punkt na początek. Wejście jest darmowe. Jest takim jakby współczesną, popularną, uczęszczaną świątynią dla mieszkańców Stambułu. Na tym przykładzie pokażemy, jak trzeba się zachowywać w meczetach w Stambule, czyli po pierwsze boso, po drugie Ania ma zakryte włosy, jak proszono, prosi się o to kobiety, ale już obowiązkowe są zakrywanie ramion, włosy ujdą. Mężczyźni dobrze jak mają skarpetki. To taka informacja na marginesie. Dostajemy siatki, w których chowamy buty i możemy wtedy wejść na zwiedzanie. Oczywiście jest wydzielona strefa dla turystów. Nie wiem, co oni tam robią i jakim prawem. Ej! Niedaleko Błękitu Sulejmana znajduje się grobowiec Mimar Sinan Türbesi. To był jeden z największych, a chyba nawet największy architekt z czasów osmańskich. Między innymi autor właśnie tego meczetu Sulejmana oraz Błękitnego Meczetu, czyli charakterystycznej budowli dla Stambułu rozpoznawalnej obok Hagia Sofii z całego świata. On wybudował dużo, dużo więcej. Był naprawdę niesamowitym twórcą, prekursorem, świetnie wykształconym i przede wszystkim miał ogromne wpływy na dworze Sulejmana, e, przepraszam, sułtana. E, do dzisiaj chyba taka jedna z najbardziej poważanych przez Turków postaci, niezwiązanych z władzą.